Cześć, witajcie! Do sprzedaży w naszym kraju wszedł właśnie nowy smartfon Infinixa, a ja już dziś mogę Wam zaprezentować recenzję tego urządzenia. O jakim urządzeniu mowa? Mowa o Infinixie Note czterdzieści Pro, telefonie kosztującym poniżej tysiąca pięciuset złotych, a oferującym całkiem sporo. Nim jednak przejdziemy do rzeczy, zajrzyjmy, co oferuje zestaw, bo coś mi mówi, że jest bardzo bogaty i obszerny. Ale niespodzianka. Wiecie, co to jest? To jest ładowarka bezprzewodowa, indukcyjna, czyli zobaczcie, już w zestawie dostajemy drugą ładowarkę bezprzewodową. Sztos. Otwieramy pudełko i co mamy dalej? No oczywiście mamy tutaj telefon. Mamy też ładowarkę przewodową, oczywiście o mocy adekwatnej, czyli siedemdziesięciowatową. Powinien być też przewód, no i naturalnie mamy go tutaj, ale jeszcze wypadły mi z opakowania słuchaweczki. Proste słuchaweczki z U S B C wyglądają w miarę, w miarę. Trochę obawiam się, że nie będą zbyt wygodne w noszeniu i prawdopodobnie będą wypadać z moich uszu, ale przyznacie, że zestaw jest naprawdę obszerny. Ale tu jeszcze coś mamy. Podejrzewam, że jest to pokrowiec. No i mo- moje podejrzenia okazały się słuszne i w dodatku, moi drodzy, jest to nader ładny pokrowiec. Dawno tak fajnego pokrowca przy telefonie nie widziałem. Oczywiście jest tu złącze do ładowania indukcyjnego magnetyczne, czyli telefon w pokrowcu również będziemy mogli ładować, ale to nadal nie jest koniec, bo jeszcze mamy szybkę ochronną, sztywne szkiełko, nie jakaś tam tandetna folia, tylko kawał porządnej szybki ochronnej już na starcie. Czyli podsumujmy, w zestawie otrzymujemy telefon z ładowarką przewodową i bezprzewodową, słuchawki, pokrowiec i szkiełko ochronne. Bardzo bogaty zestaw, szczególnie zważywszy na cenę tego telefonu. Ale musicie wiedzieć o malutkim niuansiku. Ta ładowarka to zestaw poszerzony. Ona będzie dokładana do telefonu za złotówkę, czyli tak naprawdę, powiedzmy to wprost, w cenie telefonu. Natomiast niestety w tej chwili nie potrafię Wam powiedzieć, na jak długo ta promocja została przewidziana, ale generalnie myślę, że pierwsi nabywcy tego smartfonu spokojnie mogą liczyć na bezprzewodową ładowarkę za zeta. A teraz przejdźmy już do samego urządzenia, bo naprawdę jest tu na co popatrzeć. Telefon jest najzwyczajniej w świecie ładny. Choć jego ramka jest wykonana z tworzywa, wygląda tak, jakby była metalowa i daje trochę poczucia klasy premium. No telefon po prostu wygląda bardzo estetycznie i bardzo elegancko, a przede wszystkim drogo, chociaż wcale taki drogi nie jest. Tył ma, jak widzicie, zagięte boczki, a do tego jest matowy i zupełnie prawie się nie brudzi. Troszeczkę ślady paluchów zostają, ale naprawdę nieznacznie. Całość jest po prostu mega, mega estetyczna. Front zajmuje wyświetlacz o również lekko zaokrąglonych boczkach z otworkiem na aparat do selfie i w miarę wąską ramką. Ta ramka na pewno nie straszy, wygląda również estetycznie. Wnętrze obudowy jest chronione przed wilgocią i piłami na poziomie I P pięćdziesiąt cztery, czyli takiego awaryjnego zabezpieczenia na wypadek zamoczenia, zachlapania i tym podobnych spraw. Jeżeli chodzi o położenie przycisków i całą resztę ergonomii, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jedyne, co mi przeszkadza, to zbyt niskie umiejscowienie czytnika linii papilarnych. Jest on pod ekranem i jest on, jak widzicie, w tym miejscu. I moim zdaniem powinien być przesunięty troszeczkę w górę po to, aby nie gimnastykować kciuka. Nie jest to najwygodniejsze, natomiast sam czytnik działa całkiem dobrze. Do jego działania nie mam żadnych zastrzeżeń. Nie będę też narzekał na rozpoznawanie twarzy, ono po prostu jest, działa, robi swoje. Natomiast pamiętajcie, że nie jest to zbyt pewne zabezpieczenie. Warto zwrócić uwagę na górną ściankę telefonu, gdzie poza jednym z głośników, bo mamy tutaj głośniki stereo sygnowane marką J B L, jest jeszcze nadajniczek podczerwieni. Bardzo fajny dodatek. Po prostu z tego smartfonu możemy sobie zrobić pilota do naszego telewizora, Blu-raya, D V D, dekodera i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nie napotkałem problemów z działaniem tej aplikacji. Aplikacja, która towarzyszy temu nadajniczkowi, działa po prostu poprawnie. Moje sprzęty odnalazłem bez problemu i bez problemu mogłem nimi sterować. Oczywiście możliwe jest, że natraficie na jakiś sprzęt, którego ten nadajniczek i jego aplikacja nie obsłużą, no ale to musicie mieć wyjątkowego pecha. Większość popularnych urządzeń jest obsługiwana, bo podejrzewam, że ta apka działa z takiej ogólnodostępnej bazy danych pilotów do zdalnego sterowania na podczerwień. Ekran chroni szkło Gorilla Glass pięć. Ekran jest oczywiście AMOLEDowy, co zważywszy na cenę telefonu może cieszyć. Oczywiście ma sto dwadzieścia hercowe odświeżanie, ma rozdzielczość Full H D, a jego przekątna to sześć przecinek siedemdziesiąt osiem cala. Ekran ma zagięte boczki, co nie każdemu się spodoba, ale mnie akurat nie przeszkadza, bo nadaje smartfonowi naprawdę bardzo fajnego wyglądu. Maksymalna jasność tego ekranu to tysiąc trzysta nitów. Nierekordowy wynik i powiem Wam szczerze, że w słoneczne dni no, brakowało troszeczkę jasności temu wyświetlaczowi. Nie było źle. Było na pewno lepiej niż w przypadku typowych ekranów L C D, powszechnych jeszcze w tej klasie cenowej, ale oczywiście ekran ten znacząco ustępował na przykład wyświetlaczowi z Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, co jest naturalnie oczywiste, bo to zupełnie inna półka cenowa. Niemniej musicie brać pod uwagę to, że nie jest to najjaśniejszy AMOLED, jaki spotkacie na rynku. Niestety troszeczkę zabrakło, ale nadal podkreślam, jest naprawdę dobrze. Odświeżanie może być regulowane automatycznie albo ustawione na sztywno sześćdziesiąt sto dwadzieścia. Mamy tutaj też dziesięciobitowe kolory, no i oczywiście do odwzorowania kolorów, do czerni, do ogólnej takiej plastyki wyświetlacza zastrzeżeń naturalnie już nie mam. Czyli podsumowując, ekran mógłby być jeszcze troszeczkę jaśniejszy, ale jak na klasę telefonu jest naprawdę bardzo dobry. Co prawda automatyczna regulacja jasności ekranu działa troszeczkę z lekką zwłoką, ale działa, robi swoje. Mamy tutaj też tryb słoneczny, którego działania akurat specjalnie nie zauważyłem. W słońcu, tak jak mówiłem, ten wyświetlacz mógłby jeszcze trochę dawać więcej po oczach, ale ogólnie było całkiem nieźle, jestem zadowolony z tego ekranu. A y, czy jestem równie zadowolony z wydajności? No cóż, w środku pracuje MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć Ultimate. Nie jest to demon wśród procesorów, ale nie jest to też procesor słaby. To jest typowy średniaczek i osiągi mamy tutaj typowo średnie. To nie jest maszyna do upalania grami, ale nie jest to też smartfon, który irytuje powolnym działaniem. Jeżeli chodzi o benchmarki, no to w Antutu ociera się o pół bańki, tak nieco poniżej, między czterysta tysięcy a pięćset tysięcy osiąga rezultaty, czyli całkiem przyzwoite jak na cenę telefonu. A co najważniejsze, ten telefon praktycznie wcale się nie nagrzewa i w stres testach notuje naprawdę bardzo dobrą stabilność pracy. Tutaj nie ma poważnych spadków, tutaj stabilność jest na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu sześciu procent. Zobaczcie, jaki ładny wykres. Zero throttlingu w czasie. Krecha równiusieńka, bardzo fajny rezultat, czyli ten procesor może nie jest najmocniejszy, ale przynajmniej pracuje równo, z równą mocą i raczej przycinkami Was straszyć ten telefon nie będzie. Trochę postraszyć może natomiast interfejs. Postraszy tych, którzy są przyzwyczajeni do golutkiego Androida. No tutaj Android golutki nie jest, mamy nakładkę X O S, firmowa nakładka Transsiona. Gdyby mnie ktoś pytał, to jednak troszeczkę przeładowana dodatkowymi apkami, natomiast nie ma tutaj jakichś dramatycznych, śmieciowych aplikacji. Oczywiście wiadomo, że nie wszystkie z tych preinstalowanych apek będą Wam przydatne i możliwe, że spędzicie trochę czasu na usuwaniu ich przy pierwszej konfiguracji telefonu. Natomiast na start dostajemy w zasadzie większość aplikacji, które każdy i tak by pobrał, a na pewno nie można powiedzieć, aby tu czegoś brakowało. Oczywiście interfejs oferuje całkiem spore opcje personalizacji. Oferuje też wszystkie popularne gesty wykonywane na ekranie. Mamy pływające okienka, mamy dodatkowy wysuwany z boku panel ze skrótami, mamy tryb growy, mamy oczywiście podwójne konta i takie milutkie systemy powiadomień, albo podświetlenie krawędzi ekranu, albo migotanie diody L E D na pleckach telefonu. To też są fajne rozwiązania i ten interfejs ogólnie daje się polubić. Nie jest skomplikowany, nie odbiega od typowego androidowego interfejsu, jakich wiele znamy. Oczywiście ma swoje tam drobne niuansiki, ale myślę, że każdy bez problemu się tutaj odnajdzie i ten telefon przyszłym użytkownikom nie będzie sprawiał problemu, czy to przy pierwszej konfiguracji, czy później podczas użytkowania, bo raczej w tym interfejsie niczego zaskakującego nie znajdziemy. Mamy tu, słuchajcie, nawet asystenta głosowego firmowego Folaxa, ale niestety po polsku on nie gada, więc w ogóle o nim nie będziemy rozmawiać na polskim rynku, bo to nie ma sensu. Jest oczywiście apka do konserwacji systemu, a to, co mi się podoba, to to, że możemy sobie na pulpicie tworzyć duże foldery. To też jest dosyć wygodnym rozwiązaniem. A panel skrótów jest bogaty, łatwo konfigurowalny i jak widzicie, możemy sobie też na niego wrzucić piloty, czyli funkcje związane ze wspomnianym wcześniej przeze mnie nadajnikiem podczerwieni na górnej ściance. Jeżeli chodzi o komunikacyjną stronę tego telefonu, no to po pierwsze nie ma pięć G. No i pytanie, czy to jest jakiś dramat. Słuchajcie, w polskich warunkach uważam, że nie i nie ma sensu nasadzać się koniecznie na pięć G kosztem innych możliwości tego smartfonu, bo mnie na przykład ten smartfon przekonuje innymi rzeczami, a niekoniecznie tym, że pracuje w pięć G, które no jest jakie jest i dla wielu Polaków niestety pozostaje troszeczkę w sferze wyobraźni, a nie w sferze faktycznej użyteczności. Moim zdaniem L T E wystarczy, szczególnie tym, którzy wybierają telefony stosunkowo niedrogie. Jeżeli chodzi o jakość połączeń, żadnych zastrzeżeń nie mam. Wszystkie moduły łączności również pracują tak, jak powinny pracować, po prostu robią swoje. Dialer czy klient S M S-ów niczym nas nie zaskoczą, bo są standardowe po prostu. Zaskoczą nas natomiast głośniki stereo. Samą swą obecnością, ale też tym, że są dosyć symetryczne, bo nie ma tutaj malutkiego głośniczka w słuchawce na górze, tylko jest normalny głośnik z porządnym wylotem na zewnątrz na górnej ściance. Drugi wylot mamy oczywiście na dolnej. Niestety wyloty są umieszczone na krzyż, zatem kiedy trzymamy telefon poziomo, musimy uważać, by nie zasłonić głośników. Natomiast same głośniki grają bardzo przyzwoicie. Ich brzmieniu wiele zarzucić nie można. Wiadomo, że zawsze mogłyby być lepsze, ale te grają przyjemnym dźwiękiem, nieagresywnym. Na pewno nie mogę powiedzieć, aby kaleczyły uszy. Te głośniki po prostu są bardzo przyzwoite, a zważywszy na cenę telefonu, to nawet bym rzekł, że bardzo dobre. Niestety z minusów nie ma mini jacka, no ale to już chyba standard w obecnych czasach. Przypomnę, słuchawki są jednak w zestawie przewodowe na U S B C. Niestety ten Infinix nie obsługuje eSIM-a, ale możemy korzystać z dwóch klasycznych fizycznych kart SIM. Rozdział poświęcony akumulatorowi zacznę od ładowania. Oczywiście przede wszystkim ładowanie przewodowe siedemdziesięciowatowe i powtórzę raz jeszcze, ładowarka jest w zestawie. Do tego jest jeszcze system ładowania indukcyjnego. W tej cenie stosunkowo rzadko spotykana ładowarka indukcyjna jest magnetyczna i do tego dostaniemy ją przy zakupie telefonu za złotówkę. W niektórych krajach Infinix oferuje jeszcze inne magnetyczne akcesoria do tego smartfonu, ale u nas na razie o tym nic nie wiadomo. Jakby ktoś chciał, no to proponuję zajrzeć do Indii, tam więcej takich rzeczy kupicie, na przykład jakieś pokrowczyki takie trochę wzorowane na Apple'u, poza oczywiście tym pokrowcem, który mamy, przypomnę, w zestawie. Ładowanie indukcyjne oczywiście trochę trwa, ładowanie przewodowe zajmuje w granicach czterdziestu minut, czyli też przyzwoicie. Natomiast bateria tradycyjnie ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin i tradycyjnie jest w stanie utrzymać ten telefon bez problemu przy życiu przez dwa dni, a jeden dzień to bankowo na sto procent. Zatem pod adresem akumulatora również złego słowa raczej nie powiem, podkreślając obfitość akcesoriów, które temu smartfonowi producent dedykuje. A skoro już wspomniałem o zagranicy, to dodam jeszcze, że za granicą Infinix obiecuje temu smartfonowi dwie duże aktualizacje oraz trzydziestosześciomiesięczne wsparcie w zakresie poprawek zabezpieczeń. Miejmy nadzieję, że na naszym rynku będzie tak samo, ale oczywiście ja Wam tego zagwarantować w tej chwili nie mogę. Pozostaje nadzieja. A teraz przejdźmy do aparatów fotograficznych, bo zapowiada się bojowo. Ale wcale bojowo nie jest, bo tak naprawdę ten smartfon ma po prostu dwa porządne aparaty fotograficzne. trzydzieści dwa megapiksele do selfie i sto osiem megapikseli z matrycą Samsunga na pleckach. Pozostałe aparaty, jakie widzicie, to dwumegowe oczka oczywiście do makro i do rozmywania tła. Aparat makro po prostu jest i robi swoje. Tu chyba nie ma się nad czym rozwodzić. Natomiast wskazałbym na pierścieniową diodę doświetlającą.
To zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż klasyczny punktowy L E D, bowiem daje światło rozproszone, czyli przy zdjęciach z lampą błyskową plan jest oświetlany bardziej równomiernie. Żeby było zabawnie, przy aparacie przednim również jest dioda L E D wkomponowana w ramkę, jej normalnie nie widać praktycznie, zanim się nie zapali. A gdyby dla kogoś ta dioda świeciła zbyt jasno, zbyt punktowo i była po prostu niewystarczająca, można również skorzystać z doświetlenia twarzy za pomocą rozbłysku ekranu. Jak na smartfon za półtora tysiąca muszę przyznać, że ten Infinix naprawdę daje radę pod względem fotografii. Szczerze, to nawet trochę mnie zaskoczył, bo spodziewałem się, że będę miał na co ponarzekać, a tak naprawdę powodów do narzekania wiele nie mam. Zdjęcia są po prostu naprawdę dobrej jakości, zarówno aparatem przednim, jak i aparatem tylnym. Co fajne, po zmroku żaden z tych aparatów nie próbuje na siłę robić dnia z nocy. Widać, że zdjęcia są robione po zmroku, po ciemku. I popatrzcie, to jest selfiaczek, którego zrobiłem dosłownie dzień temu. No trzeba przyznać, że ani ostrości, ani odwzorowaniu kolorów nie można wiele zarzucić. Zatem ja bym na aparat do selfie w żadnym wypadku nie narzekał, podobnie zresztą jak na aparat tylny. Zestaw może skromny, ale naprawdę przyzwoity i skuteczny. Kolory jak najbardziej ok, wszystko jest w porządku i tutaj złego słowa się nie da powiedzieć. Oczywiście trochę może brakuje obiektywu szerokokątnego, ale za to ten pojedynczy aparat daje również zoom matrycowy i powiem Wam, że efekty też są całkiem, całkiem przyzwoite. Tu specjalnie też na co nie ma narzekać, wiadomo, widać trochę utratę detali po powiększeniu obrazu, ale nadal te zdjęcia są jak najbardziej oglądalne. Kurczę, no całkiem dobry jest skubaniec, naprawdę. Aż jestem zdziwiony. To samo jeżeli chodzi o filmowanie. Ten telefon robi naprawdę porządne filmy. Co prawda niestety nie robi ich w cztery K, bo maksymalnie mamy dwa K i to tylko w trzydziestu klatkach. Ale biorąc pod uwagę cenę telefonu, to można mu to chyba wybaczyć, szczególnie że filmy również są naprawdę porządne. Mamy optyczną stabilizację obrazu, która robi tu robotę i w sumie powodów do krytyki nie przysparza. Interfejs fotograficzny jest dosyć prosty i przejrzysty, a co ważne, możemy sobie w nim poukładać tryby tak jak chcemy. I teraz pytanie, czy ja bym Wam polecił ten smartfon? Moi drodzy, smartfon ma moim zdaniem prawie że same zalety, jeżeli zestawimy to wszystko z ceną. Poważnych kiksów w tym telefonie nie dostrzegłem, natomiast dostrzegłem sporo plusów. Jest przyzwoity, nie rewelacyjny, ale naprawdę bardzo porządny wyświetlacz AMOLED, co w tej cenie jest w sumie niezbyt powszechne jeszcze. Mamy co prawda tylko dwa tak naprawdę, ale nader przyzwoite aparaty fotograficzne. Mamy świetny design, bardzo bogaty zestaw fabryczny. Interfejs też jest nie najgorszy, Płynność działania może nie jest najwyższa, ale na średniej półce w zupełności wystarczająca. Braków w wyposażeniu poza pięć G i mini jackiem i miejscem na microSD również nie stwierdziłem. Są głośniki stereo i to nawet przyzwoicie grające. Zatem jak za tysiąc pięćset złotych to moim zdaniem jest całkiem dobry strzał, serio. Jedyne, z czym musicie się tutaj godzić, no to producent. Infinix jest firmą, no powiedzmy to wprost, początkującą na naszym rynku, na świecie już jednak trochę okrzepłą, ale u nas w zasadzie nowicjuszem. No i musicie tutaj wystartować z pewnym kredytem zaufania. W każdym razie wszystko wygląda nader zachęcająco. Jak najkrócej podsumować Infinixa Note czterdzieści Pro? Moi kochani, po prostu dostajemy dużo za rozsądną cenę, a jedynym kompromisem pozostaje brak pięć G, no i marka tego telefonu. Mnie się to podoba i chciałbym widzieć na tej półce cenowej więcej tak skonfigurowanych smartfonów. A teraz żegnam się już z Wami, żegnam się już z tym sympatycznym Infinixem i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!